Dzień dobry, konnichiwa! 長島です。
ママです。
今日はおでんくんを読んでいこうかなと思います。
わー、すごいね。ママ、また今日一番ハッピー。おでんくん、そう、おでんくんのキャラクター本当に大好き。
B。
そして、OK、今日もおでんくん。うん、同じ、同じ本ね、ラウリー。
おでんくん
友達
を大切にです。
大切に、でも今日また、えー、全然違うストーリーね。
はい。
全然違う話ね。でも、何今日さん、さんばんね。
今日最後ですね。
最後ね。またおでんくんに今日バイバイするね。また、今ママ嬉しい。 <laughs> 後でまた悲しくなるね。またやっぱりおでんくんの物語どっかまだ、えー、探さなくちゃね。
はい。
OK。そして、ラウリー、あと何の information？この、うん。
えっと、最後に、えっと、なんかあるんで、最後まで見てください。
何何ある？ママしてます。でも教えない。えー、OK。あと、ラウリー、このおでんくん。
おでんくん。
いつもこれ大事ね。誰作った？
リリ・フランキーさんです。
リリー・フランキーさんね。みんな日本人、えーえー、みんな知ってますね。
みんな知ってますね。
もう彼すごい有名？有名。
有名です。
ね、 actor、writer、いろんな、えー、何、うん、やってますね。
まあ、いろんなことをやってますね。
すごい楽しい、楽しい、楽しいリリー・フランキーさんね。
はい。
OK。そして一本。
Mówimy po, po, po polsku.
Mówimy po polsku. Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć. Ok?
Tak.
To mów, Lauri, co, co dzisiaj będziemy robić?
Że dzisiaj będziemy czytać o Odenkun trzy.
Tak, trzeci odcinek, tak?
Trzeci odcinek, ostatni.
O Jezu, ostatni. A kto się najbardziej cieszy, że dzisiaj czytamy Odenkuna?
I mama.
No ja się cieszę, słuchajcie, bo no, no lubię, słuchajcie, tego żółciutkiego, małego, yy, nie wiem, stworka. Stworka? Takiego małego, fajnego ludzika.
Jedzonko.
Jedzonko, o, ale bym go zjadła. Nie, czy ja Odenkuna bym nie zjadła?
Jedzonko. Nie wiem.
Nie, raczej nie, raczej nie. Ale bardzo go lubię, słuchajcie.
I to się nazywa ten odcinek imię.
Tytuł, tytuł.
Tytuł się nazywa Ganguro Tamago-chan Hajimete no Odegake.
Mm, すごいね、何か、うん、 <laughs> 難しいね、難しいタイトルに、えー、ポランド、えー、 translate にするラウリー、どういうタイトルになりTaki opalony?
Czarny, czarny jaj, opalone jajecko.
Ko? E, nie, opalone jajeczko.
Prawdziwy, nie, nie, jajecko.
E, po raz pierwszy wyjeżdża poza Odenkowo, tak?
Po raz pierwszy. Tak.
Wyjeżdża, no opuszcza Odenkowo, słuchajcie, tak jak ja na przykład urodziłam się w Bydgoszczy i bym na przykład pierwszy raz E, Pierwszy raz w życiu na przykład wyjeżdżam z Bydgoszczy, no do Tokio albo do innego, do innego miasta, do Afryki.
Do Tokio. Afryka?
Zawsze chciałam do Afryki, słuchajcie, Kenia, Karen Blixen, moja ulubiona pisarka, ale to już, słuchajcie, są inne historie. Ale Lauri, jeszcze tak szybko powiemy to ganguro, co to znaczy, bo słuchajcie, no nie każdy pewnie z was wie.
Tak. Ganguro to jest taki fashion, taki...
To, to był taki fashion, tak?
Tak, taki był w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym.
Dawno w Japonii, to w latach osiemdziesiątych. To lata dziewięćdziesiąte, tak, tak?
Tak.
Końcówka osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, nie jestem pewna. I, i co ta młodzież, bo to można powiedzieć młodzi ludzie, Japończycy, co oni lubili taką mocną opaleniznę, tak?
Tak opalają się. Tak.
Mocną opaleniznę, słuchajcie, i taki był wtedy jasny, dziewczyny robiły sobie taki jasny makijaż oczu, usta na różowo. No było to, słuchajcie, takie trochę, no, wyraziste, tak? To wyglądało tak, słuchajcie, no, no mocno.
Tak.
No była taka moda kiedyś tu w Japonii i dlatego to nasze jajeczko w tym naszym odenkowym świecie nazywa się ganguro jajeczko, czyli słuchajcie, też jest właśnie tą modnisią z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Okej. Czyli co, zaczynamy czytać, a na koniec będzie ten news, tak?
Tak.
Ja już się nie mogę doczekać, bo ja wiem, co to będzie, słuchajcie.
Okej, to już czytamy.
Okej, startujemy.
始めます。
Hajimari ma shio.
女の子たちが楽しそうにおしゃべりをしています。たまごちゃんのお肌白くてきれいね。私は売れっ子だから呼ばれてばかりでおつゆが染み込む暇がないのよ。ふん、外の世界がなんだっつうの。ガングロたまごちゃんは外の世界に行ったことがないので悔しくてたまりません。
Tsuremi-chan, Tamago-chan i mała Suji wybrały się na popołudniowy spacer. Idąc wesoło i radośnie rozmawiały, jak to najlepsze koleżanki. Och, Tamago-chan, ty masz zawsze taką gładką i ładną cerę. Do tego jest taka porcelanowo-biała. Ach, och, ach, och. Tymi słowami Tsuremi-chan zwróciła się do jajeczka. No tak, ja po prostu mam fioła na punkcie swojej cery. Nigdy nie wystawiam jej na polanie sosem sojowym, bo nie chcę, żeby się przyciemniła. Pisnęło jajeczko. Ech, co za mało interesujące rozmowy. Westchnęło ganguro jajeczko, które przez cały ten czas szło w tyle tuż za dziewczynami, przysłuchując się ich rozmowie. Ach, choć raz w życiu chciałabym opuścić to Odenkowo i zobaczyć, jak wygląda ten inny świat. No tylko, że się boję, bo nie wiem, co mnie może tam spotkać. Ach, ganguro jajeczko mówiło samo do siebie.
一人ため息をつくガングロたまごちゃん。その時注文が入りました。味のよーく染みた卵ある？ないなあ。普通の卵でいいですか？おでん村ではたまごちゃんが逃げ回っています。ガングロたまごちゃんのチャンスなのに、あたしいけないわ。
Następnego dnia ganguro jajeczko siedziało samotnie na zielonym wzgórzu i rozmyślało. W tym czasie do odenkowego stoiska podszedł zgłodniały klient. Masta, mam ochotę na jajko, ale na takie białe jajko. To znaczy nie na białe jajko, tylko to ciemniejsze, wymoczone w sosie sojowym. Mlaskając, zwrócił się do odenkowego sprzedawcy. Nie mam takiego. Mogę zaproponować tylko białe, odrzekł odenkowy sprzedawca, po czym zanurzył pałeczki w bulionie, aby wyłowić białe jajeczko. Ganguro jajeczko, ja nie chcę iść, nie chcę. Przecież to twoja kolej. Klient miał apetyt na ciebie. Zawołało białe jajeczko w stronę ganguro.
隠れているガングロ卵ちゃんを見つけたおでんくん。お客さんから注文が入っているよ。でもガングロ卵ちゃんは意地を張って動こうとしません。おでんくんはまっすぐ素直味のおにぎりをあげました。おでんくんありがとう。おにぎりを食べたガングロ卵ちゃんはとっても素直な気持ちになりました。
Gdy ganguro jajeczko zastanawiało się nad tym, co ma zrobić, nadszedł Odenek. Droga ganguro, dlaczego siedzisz tu sama? Zaczął Odenek. No przecież wiesz, że klient wybrał ciebie, przepyszne jajeczko z posmakiem sosu sojowego, mówił dalej Odenek. Ale ganguro jajeczko i jej kwaśna minka były zdecydowanie na nie. Wtedy to Odenek, nie zastanawiając się ani chwili dłużej, dał gangurce zrobione przez siebie onigiri. Onigiri o smaku tak zwanych pozytywnych emocji. Odenku, ach, dziękuję. Czuję się teraz tak bardzo, bardzo dobrze. Wypełnia mnie takie, takie wielkie, wielkie szczęście, zawołała uradowana ganguro.
よかったわね、ガングロ卵ちゃん。ついにこの日が来たか。大根先生は嬉しさのあまり泣いています。みんなありがとう。行ってきます。ガングロ卵ちゃんはおでん村のみんなに見送られながら旅立っていきました。
Cieszę się razem z tobą, ganguro, że zmieniłaś zdanie, odezwało się białe jajeczko. Drogi ganguro, wszystko będzie dobrze. Trzymamy kciuki. Spełni się przecież twoje marzenie, aby choć na chwilę opuścić nasze Odenkowo. Odezwał się drżącym głosem wzruszony profesor Daikon. Przyjaciele, dziękuję za wasze wsparcie. Już się nie boję, idę. Do zobaczenia! Wołało ganguro jajeczko, machając do wszystkich na do widzenia.
お腹の中は真っ暗。お客さんの心が暗い顔で黙って座っています。耐えきれなくなったガングロ卵ちゃんは扉を開けようとしました。
後からおでんくんもやってきました。二人で力を合わせて一生懸命扉を開けると、途端に周りが明るくなりました。
W brzuszku klienta było bardzo, bardzo ciemno i bardzo, bardzo smutno. Nawet jego serduszko siedziało milczące w tych przerażających ciemnościach. Gdy ganguro jajeczko próbowało otworzyć drzwi i wpuścić troszkę światła do wnętrza serduszka, niespodziewanie pojawił się Odenek. Razem chwycili za drzwi i po chwili poczuli pierwsze jasne promienie.
明るい光をいっぱい浴びてお客さんの心も明るくなりました。おでんを食べたらすっきりしたぞ。お客さんは言いました。二人はおでん村に戻ってきました。やったわね、ガングロたまごちゃん。みんなに褒められてガングロたまごちゃんはちょっぴり照れくさそう。みんなありがとう。初めてのお出かけは大成功でした。
Promienie momentalnie rozświetliły wszystko wkoło, a serce klienta wypełniło się niespotykanym szczęściem. To najlepszy oden na świecie, najsmaczniejszy, czuję się wprost cudownie, zawołał klient. W tym samym czasie Odenek i Ganguro Jajeczko bezpiecznie wrócili do Odenkowa. Brawo, brawo, Ganguro Jajeczko, zrobiłaś to! Widzisz, nie było się czego bać, wołali Odenkowi przyjaciele. Dziękuję, dziękuję, bez was na pewno nie dałabym rady. Wspieraliście mnie i dodawaliście odwagi, zawołało Ganguro Jajeczko. I coś w tym jest. Wszak, gdy przyjaciel stoi obok nas, mnoży nasze radości i zmniejsza nasze smutki. Koniec.
終わりです。
No.
まあやっぱり友達は大事ですね。
大事ね。やっぱり、えー、ガングロ、タマゴちゃん、えー、最初怖かったね。お出かけ。わからない他の世界何あるね。でも友達の応援ね、やっぱりそういう時彼女も自信を持って、やっぱり友達そばにいる。
応援で自信を持って。
すごい大事ね。いろんなヘルプできる。優しい言葉もできるね。そしてみんな、はい、行きますよね。
うん、すごく教育的ですね。
ねえ、こんな短い短いストーリーね。でもやっぱりいつもこの、何すごい面白いこの最後あるね。いろんな、いろんな教育教育、いいスタイルね。
いい教育。
だから本当に友達を大切にね。
Okej. A to? Co to? Boran.
Do go.
Boran dogo. Okej. Okay. Lauri, i jak?
Było bardzo fajne, że musimy mieć dobre kolegi.
Dobrych przyjaciół, kolegów.
Przyjaciół.
No ale dlaczego? Bo zobacz, bo co? Bo ganguro, jajeczko, no bało się, tak?
Jajeczko.
Pierw bało się, pierw chciała, sama powiedziała, chciałabym pójść zobaczyć inny świat, poza...
Tak. Chciała. Ale bała się.
No ale się bała. Ale i co? I wtedy kto jej pomógł?
No, koledzy.
Koledzy, a jak jej pomogli?
Koledzy.
Bo ją wspie-, wspierali, tak?
Tak.
Dodali jej odwagi, dodali jej otuchy, czyli stali tak mocno za nią, wiecie, murem. No to jest chyba takie ważne, nie? Mieć obok siebie, słuchajcie, osoby, które cię złapią za rękę, tak?
Tak. Ważne.
Pomogą. Dlatego, słuchajcie, ja zawsze lubię na końcu, wiecie, tą puentę. Gdy przyjaciel stoi obok, mnożymy nasze radości i zmniejszamy nasze smutki, tak? Bo jak przyjaciele dają nam tanoshi, czyli tą radość taką, a ten smutek odchodzi na bok, nie?
Tak. Tak.
Czyli to jest, to jest bardzo ważne. I słuchajcie, i znowu krótka bajka. Taka króciutka i znowu jest takie fajne przesłanie, czyli pielęgnujmy, tak? Pielęgnujmy te relacje z naszymi znajomymi, z naszymi przyjaciółmi i, i wiecie, i wtedy jest, nie wiem, wydaje mi się weselej, tak?
Tak.
Weselej i przyjemniej. Okej, Lauri, a to?
あ、あとニュースですね。
ニュースね。何のニュース？この前私たちも一回、一回このテーマ、このテーマも、えー、何？
はい。テーマ。
このテーマのこと話したね。何のテーマ、ラウリ？
パンダですね。
パンダね、この前みん、
なんか一回お母ちゃんがミミズとかなんか言った。
そう、ミミズね。まだ全然この毛ま、まだ、そう。
毛がまだ入ってなかった。あの白と黒の。
でも、ちょうど、おととい、おとといね、えー、もうニュース、また、またテレビ、ニュース。
ちょうどおととい。で、毛が生えてたんで、すごい可愛いので、まあ、この映像を見せたいと思います。
すごいかわいい、このし、そう、白。うん。
では、こちら。
はい。
赤ちゃんパンダ。生まれてからよんじゅうにちが経過し、全身は白い毛と黒い毛に覆われ、すっかりパンダらしい姿になりました。お母さんのシンシンとはいっ頭ずつ過ごすため、今はこちらのメスの赤ちゃんが保育器の中で過ごしています。上野動物園ではおよそいつかごとにシンシンと過ごす赤ちゃんパンダを入れ替えているということです。に頭はともに健康状態は良好で、体重もオスがせんごひゃくにじゅうごグラム、メスはせんろっぴゃくよんじゅうななグラムと順調に増えています。
おー、すごい。やっぱり、可愛いですね。
わー、わすごい。
なんかさ、なんか生まれたてよりなんかすごいかわいい、かわいいですね。
何か、え、すごいラウリ何抱きしめたい？ちょっと触りたいね。
抱きしめたいですね。
だ、抱きしめたい。わあ、すごいかわいい。本当にかわいいね。
すごい、いいですね。
前のイメージ、ミミズもちろんもうかわいい。
かわいい。
かわいい。なんかこのピンク、まだ何もこの白と黒ない。
あとなんか目がまだ見えない。
でも今すごいかわいい。もう本当に触りたい、触りたい。こんな、そ、こんな楽しいニュースね。あと多分また、また、またパンダのことニュース出るね。
また。はい。
今度何？上野動物、動物、動物園？
ここにもいるよ。ここにも。
うん、これ、これ何？
ほら。
ミシカ。
あー、ネズミか。
ミシカ。
そうだ。
かわいいミシカ。でもママ、ライチュウね。ママのタイプ、ライチュウ。
ライチュウ。
オーケー。もうはちがつもちょっと終わりね。
終わりですね。
学校始まる。学校頑張ってくださいね。そしてラウリ、もう終わりますね。
終わります。
また今度、新しい、新しい動画考えましょうね。
はい。
皆さん気をつけてください。ありがとうございます。
ありがとうございました。
Trzymajcie się, pa pa!